Hejcie siemaneczko, ja jestem Paweł Sky i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Mirror Edge Catalyst. Moi drodzy, dzisiaj lecimy dalej. Oczywiście, że i seria wam się podoba, moi drodzy, zostawcie so, łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale i jakiś miły komentarz. <kłysy> a my dzisiaj lecimy dalej z fabułą. Nie przestajemy. Where have you been? We Where can't let her die. Stop! Don't! Leave faith. I'm gonna send a clear message to Kruger. Then you'll have to shoot me too. You be very, very careful with what you say next. She's not Kruger's daughter. Her name's Caitlin Connors, and she's my sister. But I think you know. All I know is that the air down here is already killing me. So you might as well get it over with. Please, Rebecca! <gasps> Noah's being held in a place called Kingdom. I have to go get him. Is there some place you can take her topside in the meantime? We've all had to make hard sacrifices in this struggle, Faith. I'll give you what you want. You know what I mean. Obiecuję, że nie zawiodę. Oh, no dobrze. Super, jeszcze będą tu jeździć pod oknem. Dobra. daleko to. Nie, kawałek. W sensie pewnie tylko do windy, a tak to długość pewnie jest dłuższa trochę. Jezu. W ogóle gra naprawdę nam się mocno już rozkręciła, e, bo gdzie teraz? A ten, dobra. Bo. Szczerze powiedziawszy, wcześniej to nie była ona taka rozkręcona, ale teraz naprawdę nieźle idzie naprzód ta gra, nie? Trzeba przyznać. Igris, I know you care for Noah, but I run better alone. You know that. And I need someone to stay here and look out for my sister. Please, can you do that? Isabel Kruger is your sister. Yes, yes she is. Please, Igris, I don't trust Rebecca.

Ten załamany tu siedzi, zdajć królestwo, no nieźle. Ale się dzieje, o Jezu, gdzie teraz, gdzie teraz, gdzie teraz tu? O kurwa, co ja zrobiłem? <laughs> Czekajcie. O! Dobra, udało się. Pamiętaj o tym pół obrocie, Paweł. W sensie obrocie, no w sensie takim... Alafikołku, no. Shut The more I hear about reflection, the less I wait up. Me too. I've designed an interference scrambler. The reflection signal won't work in my place. Just like that? Of uh course. -huh. I just had to calculate the frequency alternating error Plastic? Yes, Rebecca is moving Isabel to a safe house above ground. Co tu się dzieje, dobrego Boże Chryste? Ej, naprawdę czuję się teraz jak w jakimś, nie wiem, horrorze trochę. Kurde, wszyscy mnie zostawili. O, wrogowie oczywiście. Standardzik. mara kurwa Ej, dobra, mam dla was zadanie. Podliczcie, ile razy zginąłem w tej grze, albo ja sam podliczę. Pod koniec odcinka wam powiem. Eee, w sensie pod koniec odcinka. Pod koniec tej serii wam powiem. Co to jest? Nie wiem, co zebrałem. Mara! Niech cię goł! Co ty kurwa robisz? Dobra, teraz tędyk. Idziemy! O kurwa! Czy to jest alien? Jak... O w ogóle, moi drodzy, oglądałem wczoraj w nocy aliena, bo nie mogłem coś zasnąć. I kurwa, jaki ten film jest brutalny, boże Chryste. Naprawdę jest strasznie brutalny, jeżeli chodzi o to. Co ja tu otwieram? Mhm. Ale no, jesteś tam, nie ma go tam jeszcze. Ale parkur, patrz to. Co się kurwa dzieje teraz? Ja naprawdę jestem w tej formie w tej grze. Hey. FaithCon jest I've seen you before. My name Mara. I was lead scientist on Reflection. But I started asking too many questions and when you stole the Refleksja made me a scapegoat. I don't get it. Is just new way to to the Why is it so damn important Because once you've been injected, The walk watches back everything you do. That, that they'll influence your emotions as well. It'll be the end of free thought as we know it. Kruger spent almost two decades on this. Ever since you acquired your mother's neural interface algorithms. Beth, you have to get me out of here. There's an emergency release over there. Wait, what was that about my mother? Erica. Oh, we were colleagues long ago. It was her research that made reflection possible. Why are you here? I'm looking for a runner. His name is Noah. Yeah, they, they took him about an hour ago. To interrogation, I think. Oh. Look, me and some others have a breakout plan in the works. Will you please help us? Of course. The emergency room is right. I'll help you as soon as I Kurwa ma, co ja zrobiłem? A dobra w dupie z nim Cześć panowie Eee Nie tak agresywnie, spokojnie Gdzie mam iść O super, jeszcze tam tu Aha, bo on mnie nie zabije, bo tu jest szyba, dobra To walcz go Gdzie mam iść A tędy, dobra

Jezu, co tu się dzieje dobrego teraz? Gdzie jest Odpowiedz mi! Rozumiem twoją frustrację, Faith... Dlatego jest blueprint? możesz <s ancestors> he's not responding to the stimuli yes on a base level he is aware that the emotions are false if he had been a regular envoy then he is of no further use to us activate the termination protocol Don't do this. I'm here. I came for you. I po co ta cała akcja była? Ja pierdolę, żeby on teraz ginął bez sensu. Faith Jest dead. Who did to. And he'll be able to do it to anyone injected with reflection, including me. unless he stopped we're leaving for the black november base come with us come on go no go you come with i'll keep them busy hey Sary O kurwa gdzie? Strzelają do mnie nieźle ty No teraz do... No jak! Kurwa przecież lęków się ściągają, no kurwa ma, co to za gra jest pojebana? O, nie że! że, że tu mnie pisgałem w trakcie tego, nie? Jestem na górze! No szkurwa! Przestańcie! Jestem bezpieczny, tak? Na górze nam będą czekać, mogę się założyć. Oczywiście, że czekałem. do kurwa, widzę ich życie! Nie mam mnie tu. No i co? Wypierdalaj, wypierdalaj Wypierdalaj No i co? O nie, no to jest nie fair! I co, jak ja mam stąd uciec i Czekaj Nie widzi? Zamknij się! No nie, że pisgałem do mnie. Nie rozumiem tylko po co ta cała akcja była, nie? Ale okej. Okay. Cichuj. Jak myśleliśmy, że ten Noah żyje, to on nie żyje. Jakby ktoś nie wiedział. Dobra, ja chciałbym walkę i chciałbym więcej życia. Dziękuję bardzo. Dobra, moi drodzy, ja myślę, że w tym odcinku to by było na tyle. Ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.